W 2132 roku podróże kosmiczne są na porządku dziennym, a firma Ambercop wysyła statki w celu wydobywania innych planet i chwytania obcych stworzeń, aby sprowadzić je z powrotem na Ziemię jako źródło pożywienia. Istnieje legenda, która mówi o białej przestrzeni, miejscu, w którym rzekomo człowiek może oczyścić się ze wszystkich zanieczyszczeń. Nie ma tam chorób ani cierpienia, jest tylko czystość. Do dziś nikt nie dotarł do tego miejsca, ponieważ jest ono chronione przez gigantyczne stworzenie znane jako ten Lang. Pewnego dnia dwóm kosmicznym łowcom udaje się znaleźć ten Langa. Kapitan Bentley otwiera ogień, ale towarzyszka ten Langa blokuje strzał swoimi łuskami. Hawthorne wychodzi w specjalnym kombinezonie i celuje w słaby punkt szyi towarzyszki, likwidując ją. To rozwściecza ten Langa, który zaczyna gonić Hawthorna, podczas gdy Bentley przygotowuje się do ponownego ataku. Jednak jego strzał chybił i stracił kontrolę nad statkiem, gdy nagle rozbłysło za nim jasne światło. Wtedy ten Lang atakuje statek, wysadzając go w powietrze i likwidując Bentleya. 24 lata później Lin ląduje na rowerze przed restauracją, ale nie może wejść do środka, ponieważ przy drzwiach stoi strażnik. Pracuje dla ICE, czyli Międzygwiezdnego Egzekwowania Ochrony Przyrody. Wewnątrz budynku syn Bentleya, Richard, ma spotkanie z podejrzanym biznesmenem, który trzyma w szklance stworzenie znane jako szalony robak. Mężczyzna ma mapę ze wszystkimi lokalizacjami, w których ten Lang był widziany przez lata i oferuje soczystą nagrodę za ciało stworzenia. W tym momencie wchodzi strażnik, aby powiedzieć im, że są obserwowani przez ICE, a biznesmen myśli, że Richard ich wrobił. Strażnik chwyta Richarda za szyję, a biznesmen próbuje włożyć mu pluskwę do ucha, ale Richard wytrąca mu ją z ręki. Następnie chwyta widelec i dźga nim strażnika. Inny strażnik przychodzi za nim i udaje mu się go kopnąć, ale on nokautuje ją wazą. Biznesmen łamie krzesło na plecach Richarda i uderza go kilka razy, aż Richard go powala. Lądują na stole i Richard zaczyna bić biznesmena, który rozbija butelkę i próbuje go nią dźgnąć. Widząc pluskwę w pobliżu, Richard popycha twarz mężczyzny w dół, a pluskwa wchodzi przez jego nos, utrzymując go na dole, powodując ogromny ból. Trzeci strażnik próbuje otworzyć ogień, ale teraz Richard może po prostu chwycić mapę i odejść. Widząc to, Lin również odchodzi. 3 miesiące później Lin przygotowuje się do pracy pod przykrywką na statku kosmicznym Essex. Jej akta agenta zostały wyczyszczone, a teraz musi udawać eskortę górniczą i rybacką z zamówieniem na dostawy. Po jej wyjściu współpracownicy rozmawiają o przekonaniu Lin, że zostanie wyleczona przez białą przestrzeń. Chwilę później Lin wchodzi na pokład Essexa i poznaje kapitana, którym okazuje się Richard. Jego brat Owen oprowadza ją po statku i przedstawia całej załodze, w tym kucharce Batali, która mówi Lin, aby trzymała się z dala od swojego chłopaka Harpo. W kuchni znajduje się stary kriopot, który jest teraz używany jako lodówka. Do załogi należy również stary Hawthorne, który po stracie Bentleya stał się pijakiem.
Później Lynn zostaje w swoim pokoju i pracuje z własnym komputerem. Jej profil pojawia się jako pierwszy, ujawniając, że ma guza i pozostało jej tylko 6 miesięcy życia. Następnie sprawdza informacje, które wysłał jej szef i dowiaduje się, że każdy członek załogi ma kryminalną przeszłość, więc musi być ostrożna. Jakiś czas później Hawthorne, Harpo i Owen zakładają specjalne kombinezony i wyruszają na polowanie na stworzenia znane jako klikacze. Lynn zadaje pytania podczas całego procesu, co Richard uważa za dziwne, ponieważ eskorta rybacka powinna wiedzieć takie rzeczy. Trio macha kamieniem, który uwielbiają klikacze, a małe natychmiast podążają za nim do pojemnika. Duży klikacz odmawia wejścia i odpływa, gdy mężczyźni do niego strzelają. Owen łamie szyk i leci za nim, ignorując upomnienia pozostałych. Wielki klikacz wchodzi na asteroidę, a Owen wybiera inny tunel, aby spotkać się z nim przed nim, ale w tym momencie białe światło świeci bardzo jasno przez kilka sekund i odrzuca go. Wkrótce na radarze pojawia się coś bardzo dużego, więc Harpo i Hawthorne spieszą się, by wepchnąć kontener do statku. Richard wystrzeliwuje harpun, który łączy się z asteroidą, więc kiedy Owen się budzi, może się go przytrzymać. Poruszając się, przypadkowo uderza się w głowę i zaczyna poruszać się powoli. Ku jego zaskoczeniu w pobliżu pojawia się ten Lang, więc Owen wystrzeliwuje tracker, który utknął na łuskach bestii. Cała załoga obserwuje, jak bestia odlatuje, zanim Owen wraca na statek. Tymczasem ten Lang znika w jasnym świetle. Później podczas kolacji Lynn dzieli się historią o statku, który zniknął podczas śledzenia ten Langa i teoretyzuje, że znalazł białą przestrzeń. Jeśli istnieją czarne dziury, do których można wejść, uważa, że białe są wyjściem. Załoga śmieje się, ponieważ uważają, że biała przestrzeń to bajka, więc Lynn dzieli się alternatywną teorią, ponieważ klikacze mają podążać za ten Langiem. Podążanie za tropicielem Owenem może podwoić ich obciążenie połowowe. Richard mówi jednak, że łowią już od miesięcy i czas wracać do domu. Po kolacji okazuje się, że Harpo zdradza batalii z panią pilot Raxland. Kiedy skończyli, Harpo idzie do Richarda, mówiąc, że chciałby pojechać na dodatkowe połowy, o których wspomniał Lynn, ponieważ potrzebuje pieniędzy. Richard wyjaśnia, że nie chce, aby Lynn ciągle patrzyła im przez ramię, więc najpierw skończą to zlecenie i porzucą ją, a potem mogą iść po duży ładunek. Tymczasem Lynn zakrada się do pokoju łączności i wysyła wiadomość do Ice, nie zauważając, że jej transmisja została przechwycona. Kilka godzin później Richard ogląda nagranie od Bentleya mówiące o Tenlangu i przypomina sobie dzień, w którym jego ojciec podarował mu miecz. Przerywa mu Raxland przez radio, który mówi mu, że zbliżają się dwa małe niezidentyfikowane statki. Richard biegnie do kokpitu i każe Raxland odlecieć, aby ich zgubić, jednak statki szybko blokują im drogę. Zdając sobie sprawę, że są to piraci, nie mają innego wyjścia, jak tylko ich przyjąć, zanim komuś stanie się krzywda. Załoga każe Raxland i Batali ukryć się w tajnym schowku, podczas gdy Richard umieszcza nadajnik na ładunku. Każe też wszystkim ukryć broń, by uniknąć konfrontacji.
Kiedy piraci wchodzą na pokład, natychmiast zauważają Lin i zaczynają ją nękać. Owen próbuje jej bronić, ale dochodzi do krótkiej szamotaniny, po czym zostaje raniony nożem w nogę, a kapitan piratów przypiera Lin do ściany. Ona zaczyna wspominać o wszystkich kodeksach karnych, które on łamie, a on staje się podejrzliwy, więc sprawdza pod jej koszulą, znajdując jej odznakę. Piraci kradną cały ładunek i zapasy, a przed odlotem umieszczają nadajnik na Essexie. Załoga gniewnie beszta Lin, ponieważ zdali sobie sprawę, że jej raporty musiały zwrócić uwagę piratów, a wściekły Richard nakazuje Harpo zamknąć ją w jej pokoju. Później załoga dyskutuje, co zrobić, ponieważ zostały im tylko dwie małe torby z jedzeniem. Szanse na ukończenie zlecenia połowowego są niewielkie bez zapasów, ale nie mogą wrócić z pustymi rękami. Richard proponuje pójść za pomysłem Lin i udać się za ten langiem, którego głowa dałaby im wystarczająco dużo pieniędzy na wcześniejszą emeryturę. Zgadzają się to zrobić, ale najpierw powinni przynajmniej złapać kilka klikaczów na jedzenie. Chwilę później Owen sprawdza Lin i pyta ją, dlaczego tam jest, więc Lin wyjaśnia, że próbowała znaleźć ten langa, a jedynym statkiem, który podąża kursem stworzenia, jest Essex. To sprawia, że Owen zdaje sobie sprawę, że Richard podążał za ten langiem przez cały czas i idzie z nim skonfrontować, powodując, że Richard przyznaje, że chce zemścić się za ich ojca. Owen jest wściekły, ponieważ czuje, że Richard wykorzystuje załogę do swoich osobistych celów i nikt nie wyraził na to zgody. Nagle w przednie okno statku uderza substancja znana jako ambra, która jest bardzo cenna. Richard myśli, że ten lang zostawia ślad, ale Owen nazywa to przynętą. W międzyczasie Harpo i Raxland znów się brudzą. Po wszystkim batalii znajduje stanik Raxland. Następnie chłopaki wychodzą w specjalnych kombinezonach, aby zebrać ambrę i schwytać bardzo dużego klikacza. Podczas pracy pojawiają się piraci, którzy kradną również to, a Richard przeklina, ponieważ zdaje sobie sprawę, że znaleźli jego nadajnik. Potrzebują hipernapędu, aby uciec, ale załoga odkrywa, że piraci również go zepsuli. Mechanik Stubbs zaczyna pracować nad jego naprawą, a Richard mówi załodze, aby wrócili na statek, ale Harpo nadal decyduje się zostać, aby najpierw przechwycić klikacza. Wkrótce piraci otwierają ogień i chociaż Essex ma ochronne pole siłowe, nie wytrzyma ono długo. Richard rozkazuje Raxland uwolnić komory na odpady, nie przejmując się tym, że Harpo wciąż jest na zewnątrz, ponieważ to był jego wybór. Harpo porusza się szybko, aby uniknąć komór i udaje mu się wrócić do Essex z klikaczem, którego złapał. Komory rozbijają się o jeden z pirackich statków, ale drugi wciąż płynie. Kiedy kapitan piratów wystrzeliwuje pociski, które mogą zniszczyć Essexa, Stubbs w końcu kończy naprawiać system i statek znika, używając hiperprędkości. Gdy są już bezpieczni, załoga wyzywa Richarda za pozbycie się ich radiolatarni. Harpo jest szczególnie wściekły, a kiedy Richard wskazuje, że zignorował rozkazy, Harpo mówi, że uratował wszystkim życie, zdobywając jedzenie.
Richard odpowiada, popychając go, a Hawthorne musi stanąć między nimi, aby powstrzymać eskalację sytuacji. W międzyczasie Stubbs czyści Ambrę z kombinezonów, gdy zauważa, że zamek na skrzyni z klikaczami jest otwarty. Kiedy ma go zamknąć, zauważa małe robaki biegające po jego dłoni i gryzące go. Wkrótce stworzenia wślizgują się pod jego ubranie, a on szaleje, próbując je zdjąć, przez co zapomina, że skrzynia jest nadal odblokowana. Stubbs biegnie do łazienki, aby spróbować zmyć robaki, jednak są one teraz w jego ciele. Kiedy wraca do pokoju, słyszy głosy i zaczyna krzyczeć na ściany. Po kolacji Batali mówi Harpo, że jest w ciąży. Harpo wpada w panikę, ponieważ dzieci są drogie, więc postanawia ukraść trochę ambry i ukrywa ją w lodówce. Tymczasem Richard sprawdza Lynn, która jest przeciwna zlikwidowaniu Tenlanga. Ona jednak nie chce wyjaśnić dlaczego, więc Richard ignoruje jej argumenty. Po jego wyjściu Lynn majstruje przy zamku, aż w końcu udaje jej się go wyłamać i uciec z pokoju. W cieniu korytarza ktoś niszczy zapasy tlenu. Lynn próbuje zakraść się po cichu, ale zostaje znaleziona przez Harpo, który chwyta ją od tyłu. Natychmiast zaczyna z nim walczyć i z łatwością go obezwładnia dzięki swojemu agenturalnemu treningowi. W tym momencie Stubbs widzi to wszystko i ucieka krzycząc, odwracając uwagę Lynn. To pozwala Harpo znokautować ją narzędziem. Kiedy się budzi, jest zamknięta w ładowni i słyszy, jak Harpo mówi Richardowi, że to ona zepsuła rezerwy tlenu. W kokpicie Raxland śpi i nie zauważa sygnału, który pojawia się na ekranie. Zanim się budzi, sygnał już zniknął. Batali przynosi trochę jedzenia Lynn, która oferuje jej sposób na bezpieczną ucieczkę, ale Batali nie jest zainteresowana. Po wyjściu Batali Lynn słyszy, jak klikacz piszczy w skrzyni w tym samym czasie, gdy Raxland i Richard słyszą dziwny hałas odbijający się echem wokół nich. Sprawdzają skaner i odkrywają dziesiątki zniszczonych statków wokół Essex, prawdopodobnie dzieło Tenlanga. W otworach wentylacyjnych Stubbs czołga się, rzeźbiąc mydło nożem. Jakiś czas później Richard mówi Hawthorne'owi, że to Harpo majstrował przy tlenie. Hawthorne zauważa, że czasami ludzie robią szalone rzeczy, jeśli są zdesperowani, sugerując, że Richard mógł pozwolić piratom okraść ich celowo, jako część jego planu złapania Tenlanga. Richard ignoruje sugestię i wspomina, że Stubbs musi naprawić tlen, ale nikt nie może go znaleźć. W ładowni klikacz uciekł ze skrzyni i próbuje zaatakować Lynn, która rzuca pudełkami, aby go spowolnić, krzycząc o pomoc. Na szczęście Richard słyszy ją i otwiera drzwi, wyciągając ją, a następnie atakuje klikacza gaśnicą. Nic to nie daje, a klikacz wychodzi i zaczyna gonić duet korytarzem. Uderzenie gaśnicą jest również nieskuteczne, więc Richard i Lynn uciekają i chowają się w śluzie powietrznej. Klikacz jest wystarczająco szybki, by ich dogonić i chwyta Lynn za nogę, ale w tym momencie Richard wypuszcza skrzynię, która ląduje na klikacza, miażdżąc go na śmierć. Później Owen odmawia ponownego zamknięcia Lynn, a Richard mówi mu, że będzie za nią odpowiedzialny.
Dochodzi do kłótni i Owen oskarża Richarda o bycie tak złym jak ich ojciec, który porzucił rodzinę, by szukać Ten Langa. Wściekły Richard popycha Owena na ścianę i mówi, że jego brat w niczym nie przypomina ich ojca, jakby to była zniewaga. Owen postanawia udać się do pokoju łączności i wysyła wiadomość z prośbą o pomoc, która zostaje ponownie przechwycona przez piratów. Tymczasem Harpo i Raxland znów są niegrzeczni. Harpo chce wrócić do domu i próbuje ją przekonać do siebie, ale Raxland odmawia zdradzenia Richarda. Kilka minut później Richard widzi białą dziurę, a ten Lang pojawia się w pobliżu, uderzając Essexa swoim potężnym ciałem. To sprawia, że wszyscy spadają i pozostawia pole siłowe na poziomie 50%. Następnie Owen zakłada kombinezon i wyrusza na polowanie na ten Langa, więc Richard rozkazuje Hawthorne'owi i Harpo dołączyć do niego. Owen lata wokół, unikając ataków bestii, mając nadzieję, że poprowadzi ją w kierunku pasa asteroid. Wystrzeliwuje linę w najbliższą asteroidę i wykorzystuje pęd, by zatoczyć wokół niej okrąg, dzięki czemu trafia prosto w plecy ten Langa. Gdy otwiera ogień, stwór wygina ciało, by go odepchnąć. Hawthorne podlatuje bliżej, próbując sprowadzić Owena z powrotem do formacji, ale Owen ignoruje go i Hawthorne zostaje trafiony przez stwora. Wkrótce Owen ponownie otwiera ogień, tylko po to, by ten Lang również go uderzył, posyłając go w wir. Owen rozbija się o asteroidę, a silne uderzenie w głowę sprawia, że mocno krwawi. Przeprasza Richarda za porażkę, ale nie dbający o nic Richard po prostu krzyczy na swoich ludzi, aby się ruszyli, aby mógł wystrzelić swój harpun. W tym momencie Lynn wyłącza swój system celowania, a Richard odpowiada, nokautując ją ciosem. Na zewnątrz ten Lang chwyta Owena i miażdży go na kawałki, po czym ten Lang aktywuje jasne światło i znika. Chwilę później Harpo rozmawia z Raxland w tajemnicy, mówiąc, że Richard posunął się za daleko i wskazując, że poziom tlenu jest niski. Raxland zaczyna rozważać bunt jako jedyną odpowiedź. Kiedy Lynn się budzi, Richard wyjaśnia, że dotarli do miejsca, w którym zginął Bentley. Miał nadzieję, że poczuje się bliżej ojca, ale zamiast tego stracił brata. Chce wrócić na ziemię, ponieważ niski poziom tlenu oznacza koniec eksploracji, ale Lynn nalega na znalezienie Stubbsa, aby to naprawić. Idąc korytarzem, grupa słyszy hałasy w otworach wentylacyjnych. Nagle jakaś paskudna maź spada na podłogę, a Lynn zauważa w niej pasożyty, więc domyśla się, że Stubbs jest zarażony. Myśli, że jest szansa, aby mu pomóc, ale potrzebuje sposobu na obronę. Richard postanawia dać jej swój miecz, a Lynn przyjmuje go pod warunkiem, jeśli pomoże Stubbsowi, będą podążać za ten Langiem zamiast wracać. Wkrótce odnajduje ich statek piracki, a biała dziura ponownie się otwiera, więc ten Lang również do nich dołącza. Raxland zauważa, że zmierzają w stronę burzy, a Richard rozkazuje jej płynąć dalej, ponieważ piraci nie podążą za nimi. Nagle ten Lang tworzy kolorowe fale, które sprawiają, że znika i niszczy źródło zasilania Essexa. Statek zwalnia, a pole siłowe jest na poziomie 20%.
Podczas gdy Raxland szuka alternatywy, ten Lang pojawia się ponownie obok piratów i uszkadza również ich statek. Pilot zaczyna strzelać od środka, podczas gdy kapitan wychodzi w wahadłowcu, aby również otworzyć ogień. Broń ta nie wystarcza, by zranić ten Langa, który szybko niszczy oba statki, po czym znika w kolejnej białej dziurze. W Essex nawigacja się psuje, więc Raxland musi spróbować zastąpić sztuczną inteligencję, aby przejść ręcznie. W pokoju Harpo próbuje powiedzieć Batali o swoim planie buntu, ale ta odmawia współpracy z Raxland. Musi jej przypomnieć, że żadne z nich nie potrafi pilotować statku, więc potrzebują jej do ucieczki i zgadzają się współpracować dla dobra dziecka. Tymczasem Richard idzie sprawdzić źródło zasilania statku i odkrywa, że Stubbs również je uszkodził. W tym momencie pojawia się Ted Lang i rzuca zniszczonym pirackim statkiem w Essex, powodując jeszcze większe szkody. Raxland aktywuje silniki manewrowe i sprawia, że Essex wchodzi w burzę, próbując zgubić bestię. Gdy piracki statek nadal toczy się po Essexie, Richard kończy naprawiać źródło zasilania i teraz statek może płynąć wystarczająco szybko, aby uniknąć kłopotów. W ciemnym korytarzu Lynn znajduje Stubbsa i zaczyna z nim walczyć. W kilku ruchach udaje jej się odciąć mu rękę, więc ucieka. Ukrywa się w szafie z narzędziami i używa latarki, by zasklepić ranę. Kilka minut później Raxland kończy kąpiel i bierze ubrania z szafki, tylko po to, by znaleźć rzeźbione mydło. Nagle Stubbs popycha ją na szafkę i dźga nożem. Następnie udaje się do kuchni, by zaatakować Batali, która broni się garnkiem. Niestety szybko dochodzi do siebie i osacza Batali, która mówi mu o dziecku. Jej błagania zostają zignorowane i ona również zostaje dźgnięta. Lynn wbiega i próbuje go zaatakować, ale Stubbs ją kopie. Batali wykorzystuje odwrócenie uwagi, aby uderzyć go garnkiem, a kiedy się odwraca, Lynn dekapituje go mieczem w tym samym czasie, gdy Batali pada martwa. W kokpicie Richard i Hawthorne ponownie znajdują sygnał Ten Langa, więc Richard biegnie, by włożyć kombinezon i wyjść, co ratuje go przed planem Harpo, by go zaatakować. Po wyjściu na zewnątrz Richard otwiera ogień, aby zwrócić uwagę Ten Langa i stwór zaczyna go gonić. Przelatuje w pobliżu statku i Hawthorne ma dobrą widoczność, aby wystrzelić harpun, który idealnie blokuje ten Langa. Niestety systemy statku nadal zawodzą, a sztuczna inteligencja podnosi alarm, nakazując załodze ewakuację. Hawthorne próbuje dotrzeć do kapsuły ratunkowej, ale blokuje go Harpo, który chce uciec ze swoją dziewczyną. Wywiązuje się walka, a Hawthorne pokazuje imponujące ruchy jak na swój wiek, ale Harpo jest wciąż silniejszy i bije go. Kiedy Harpo ma go zlikwidować, Hawthorne naciska przycisk, aby aktywować swój kombinezon, który wystrzeliwuje harpun, który natychmiast likwiduje Harpo. W międzyczasie ten Lang kontynuuje pościg za Richardem, latając wokół Essexa, powodując coraz większe obrażenia za każdym razem, gdy jego ciało zbliża się zbyt blisko statku. Richard nalega na próbę zlikwidowania go, ale ten Lang w końcu go łapie i miażdży.
Do czasu, gdy Hawthorne wychodzi w swoim kombinezonie, może tylko patrzeć w szoku, jak ten Lang kończy likwidować Richarda i leci prosto do Essexa, aby go wysadzić. Pamiętając, że lodówka była kiedyś kryopodem, Lin chowa się w niej i aktywuje sekwencję zamrażania. Kapsuła zostaje wyrzucona z Essexa, a śpiąca Lin zostaje wrzucona prosto do białej dziury, którą ten Lang otwiera, aby wyjść. W tym samym czasie statek ratunkowy przybywa dzięki wiadomości SOS Owena i ratuje Hawthorna. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.